Witam, tu Serengeti Sasha. Nie nagrałam środowej aktualizacji, bo w sumie nie było o czym. Te konie Nixie już wracają chyba trzeci czy czwarty raz. Jest tylko wrzuciłam odcinek, jak one się poruszają i to kiedy zostaną w grze. Oprócz tego jest tydzień szczęśliwego konia. I w sumie nie wiem, czy coś jeszcze jest. Można okruchy tuszy na, na, na wyścigu mm, ze wspomnieniami galopującego znajdować. Wcześniej, e, wcześniej tak nie było. Jeszcze z, na wyścigach dyń też można te okruchy znajdować, z tego co zauważyłam. Ale to właściwie wszystko. To jest ostatni tydzień Halloweenu, więc y, kto ma coś do pozbierania, to, to ma ostatni moment. A ja dzisiaj o spoilerach, bo dowiedziałam się o dwóch rzeczach. Jedną widać tam w oddali. W sumie bardzo łatwo się dostać. Ja chyba w tej chwili pokażę w sumie, albo, albo nie. To pójdzie na drugi temat. Najpierw wspomnę o pierwszej, o pierwszym newsu, czyli Nowe Islandy. W cień aktualizacji pojawiło się odcinek u C C Creation z nowymi Islandami i się przepięknie porusza krzywa u tych koni. Ja już jestem zachwycona. E, trochę rozczarowana, że tak mało maści, bo jest tylko siedem. No ale mm, też dobrze. E, konie są jak najbardziej ładne, mi się ogólnie podobają, bardzo przypominają takiego prawdziwego Islanda według mnie. Więc ja jestem zadowolona. Coś tam widać, że te konie jeszcze nie są do końca zrobione, tam te drobne poprawki są do wykonania. Tak samo usty, które prawdopodobnie będą do tych koni. Yy, więc pewnie tam w połowie listopada one się... Dobra, na chwilę musiałam przerwać, teraz nie wiem, co mówiłam. Islandy. Nowe Islandy będą w listopadzie. Właśnie te siedem maści. Mi się przynajmniej cztery podobają te maści. Co do dwóch to nie jestem tak przekonana do końca. Niektórym osobom może się nie spodobać, niektórzy się ucieszą. Islandy będą nadal w Nowej Grani.
I te stare nie znikają. Te nowe będą po prostu trochę gdzie indziej, w innym miejscu. I będą od piętnastego poziomu, więc nowi gracze nie będą mogli kupić tych koni, chyba tylko tego kasztanowatego, który będzie w Forcie Pinta. I tyle. Ja w tle tutaj pokażę właśnie z konta C C Creation ten spoiler tych koni. Ja jestem osobiście nimi zachwycona, trochę się martwię, że znowu wydam. No ale dobra, i to chyba będzie ostatnia rasa w tym roku, tak? A druga rzecz, drugi spoiler jest taki, że jest odnowiona prawdopodobnie Sabine, jej koń. W ogóle to miejsce, to co w, tutaj w tej chwili widać, yy, właśnie taki krąg z kamieniami. Wcześniej tego nie było. Pojawiło się to dosłownie znikąd. Można tu normalnie wjechać. Te kamienie świecą się, jak się podjedzie do nich. A tutaj widać właśnie postać na czarnym koniu. Do tej postaci można się górami dostać bezpośrednio, bez żadnych tam ścian czy, czy tak dalej, więc yy, cały czas się w sumie porusza po górach. Nie powinno zablokować, no mi nie zablokowali. Ja sobie w nocy z ciekawości tam się wybrałam. Teraz właśnie też w tle pokażę ten film i zdjęcia, bo w sumie zdjęcia jej zrobiłam też. No i w internecie są informacje, że to jest nowa Sabine i Kanach, czy Kanan, Kanan chyba się mówi, nie, nie pamiętam. No mi się do końca nie podoba ta postać. Nie przypomina tej Sabine. Jest w ogóle dużo starsza ta postać. A koń, koń nie ma w ogóle odmian takich typowych dla tamtego konia. Jest po prostu czarny i tyle. Czarny fryz. Więc no, mam nadzieję, że zmienią trochę tą postać. Ta postać już się porusza, więc pewnie zmiany będą drobne co najwyżej. Ale to, że ta postać jest na widoku, można do niej łatwo podejść, to zakładam, że to jest w pewnym sensie specjalnie i za niedługo, w ciągu najbliższych, najbliższego miesiąca, maksymalnie dwóch, pojawią się zadania z tą postacią. Tak myślę, bo no nie postawiliby na widoku tej postaci, gdyby planowali za ileś miesięcy dopiero te zadania wprowadzić do gry.
I w zasadzie tyle, co mam dzisiaj do powiedzenia. Właśnie te Islandy, ja jestem zachwycona Islandami. Zadania też, jeśli się pojawią, to pewnie na tym koncie aktualnie, które jest, bo no te drugie to jeszcze sporo do tyłu jest w kwestii y, poziomu. Jestem zachwycona Islandami. Aktualizacja ostatnia była nudna, bo te konie, no, one już wiele razy były, więc muszę specjalnie tak długo je dali. I ta postać, no mam nadzieję, że jeśli to jest faktycznie Sabine, to zrobią poprawki, a jeśli to jest jakiś inny jeździec mroczny, to okej, w porządku, może sobie tak wyglądać. No na pewno jest to mroczny jeździec. Kto dokładnie? Spekulacje są, że to jest Sabine w internecie, ale czy to na pewno jest Sabine, nie, nie wiadomo, jeszcze S S O nie potwierdziło. Ale zadania w najbliższym miesiącu czy dwóch na pewno będą. Mam nadzieję, że ten film nie jest za długi. Jeśli chodzi o Islandy, to pewnie większość osób już wie. Zresztą te stare Islandy zostały już przecenione. Ja miałam do skupienia tylko szarego, więc fajnie. No a aktualizacji właśnie nie, nie robiłam, bo w sumie nie ma co nagrywać. I ja chyba na dziś kończę. I tyle.